Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden i witam was przeserdecznie na moim kanale. I dziś mamy, słuchajcie, kolejny odcinek z serii Robloxa i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I oczywiście widzę, że tutaj, bo słuchajcie, myślałem, że mi się już skończyło ładować, bo w ogóle tutaj się ładowało, ale widzę, że tutaj inni gracze grają. I słuchajcie, dzisiaj zagramy w Robloxie w chowanego. I słuchajcie, też chcę wam powiedzieć, że na kanale Fana Verteza wpadł odcinek z Robloxa, jak graliśmy też z Fanem Verteza w chowanego, więc zapraszam serdecznie na jego kanał, słuchajcie. Link do odcinka z Fanem Verteza, e, jeśli się uda, to będzie w opisie, słuchajcie, ale możecie e, też e, ten odcinek znaleźć na serwerze na Discordzie. E, A, opi- a link do mojego serwera na Discordzie macie w opisie i możecie tam właśnie zaakceptować zaproszenie. I dzięki temu, jak zaakceptujecie zaproszenie, to będziecie członkami, będziecie mogli sobie oglądać ten odcinek. Naprawdę polecam, bo naprawdę warto. Ale ja myślałem, słuchajcie, że ten... Tutaj ma odliczony czas, słuchajcie, czyli cztery sekundy, jeszcze trzy, dwa, jeden. I w ogóle, jeśli się wam się podoba, to miło by było, jeśli byście strzelili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Wtedy też będę wiedział, że lubicie odcinki z serii Robloxa i postaram się nagrywać po prostu więcej odcinków. Teraz widzę, że wybiera mapę, słuchajcie, jestem ciekaw, gdzie zagramy. A, w kuchni, spoko. E, I w ogóle, e, kto nie subskrybuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Robloxa, Minecrafta, Hero, Mobile Legends, Bang Bang, e, Brawl Stars i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam, bo naprawdę wa- Dobra, wybrało jednak, słuchajcie, pracownię. Ej, słuchajcie, mam nadzieję, że ja na przykład będę tym... E, będę e, szukającym. A nie, dobra, jakiś Kacper W siedemnaście. On, no może, słuchajcie, myślałem, że to ja będę tym szukającym, ale jednak się pomyliłem. Dobra. Teraz trzeba poczekać tutaj z tego, co widzę. A nie, dobra, już słuchajcie, już wybiegnę sobie jednak. Słuchajcie, dobra. Dobra, to lecę. O ja cię, dobra, wiecie co, zastanawiam się, gdzie by tutaj pójść. Ja już w ogóle, e, tak jak mówię, e, grałem z e, fanem Verteza, e, nagrywaliśmy razem odcinek na jego kanale i możecie to zobaczyć sobie albo na serwerze na Discordzie moim właśnie, albo możecie sobie, e, ja wam też dam link do tego odcinka, żebyście sobie normalnie znaleźli ten odcinek, bo naprawdę warto, słuchajcie. Naprawdę był z tego kozacki odcinek, powiem wam szczerze. E, schowanego właśnie, gra, gra, tak jak wam mówię, graliśmy właśnie w chowanego. Było naprawdę fajnie, uważam. Naprawdę. Ciekawie nawet. O nie, kurde, ma, dobra. A czy wiecie co, teraz chciałem w sumie skoczyć gdzieś indziej, ale dobra, widzę, że muszę uciek- uciec jednak. O, z tego, o nie, kurde, ej, za osiem sekund się rozpoczyna cała rozgrywka, słuchajcie. O jacie. Ej, dobra. Mam nadzieję, że doskoczę. O, jestem, super, akurat, dobra, tutaj sobie wezmę może tą monetę. Dobra, no kurde, chciałem ją... O, dobra, już wziąłem, spoko. Na razie nie widzę szukającego, o nie, ej.
Dobra, nie, nie widzę szukającego, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie, naprawdę. Mam nadzieję, że ten szukający szybko mnie tutaj nie znajdzie. A, nie, nie doskoczyłem, słuchajcie, ale dobra. Mam nadzieję naprawdę, że on mnie nie znajdzie, bo będzie trochę creepy jednak, jeśli on mnie tutaj znajdzie i mnie złapie. Ale widzę, że już dwóch chyba złapał z tego, co widzę. O, dobra, trzech złapał. No to jest źle, jest źle, słuchajcie. Dobra, nie widzę go tutaj, ale gracze tutaj biegną, czyli że on gdzieś musi być w pobliżu, coś czuję. Tutaj widzę Lawn Game e, jeden, dwa, trzy, osiem, osiem, trzy, no. Spoko. Czas też widzę jest całkiem dobry, słuchajcie, nie jest jakoś źle też. Są trzy minuty jeszcze cały czas, więc jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie. O kurde, ej nie, czy on jest gdzieś za mną? Ej, nie! On tam jest, słuchajcie! Tam jest ten szukający, o nie! Nie! On tam jest! On tam jest, słuchajcie, on tam jest, on tam jest. On tutaj biegnie na bank. O nie, on tam gdzieś był, słuchajcie, ja go widziałem. Tam był ten szukający. W ogóle pamiętajcie też e, o ważnym info, czyli rozkładzie... O nie, złapa... złapał mnie, kurde. No nie, myślałem, że mnie nie złapie, wiecie co? Ale dobra, pamiętajcie też o ważnym info, czyli rozkładzie dni, godzin, jak się pojawiają odcinki. Poniedziałek, wtorek dziewiętnasta, dwudziesta trzydzieści, środa, czwartek, piątek dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, sobota piętnasta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści i niedziela jedenasta, piętnasta trzydzieści. I naprawdę warto wiedzieć o tym. I w opisie znajdziecie też link do mojego Instagrama i do mojego Twittera, gdzie możecie zacząć mnie obserwować. A w ogóle dzisiaj wrzuciłem bardzo fajny post, słuchajcie, jak sobie w tym, w Kropie, w forum, grałem, w, bo grałem w grę Donkey Kong, bo tam jest taki jakby, mm, taka konsola, jakby można tak nazwać, no nie wiem, taki, mm, takie jakby konsole kiedyś, co były w starszych latach, e, na e, takie, no, takie gamerskie, słuchajcie, i tam jest taka strefa Game Zone, czyli strefa gier. I tam sobie właśnie zagrałem przez chwilę w Donkey Konga i wrzuca, i wrzuciłem dzisiaj post na Instagrama i na TikToka, więc kto nie oglądał, to polecam zobaczyć i możecie wtedy polubić i zafollowować mnie, bo naprawdę warto. Ale słuchajcie, myślałem, że jakoś dam radę tutaj uciec, a jednak jak chciałem wam opowiedzieć o ważnym info, to ten od razu mnie kurde złapał, słuchajcie, jednak dogonił. A wiecie, co jest najbardziej irytujące? Że ten, który szuka, czyli szukający, jest szybszy od tych, którzy właśnie się chowają, od chowających. To jest trochę słabe, powiem szczerze. Jak ja nagrywałem z fanem Verteza, to właśnie to zauważyłem, słuchajcie. W ogóle pozdro dla siebie, fan Verteza. Jakby co. Jeśli to oglądasz. No. Ale widzę, że zostało mu jeszcze trzech graczy, a coś czuję, że ten gracz jest na bank. No, na bank to wygra. Na bank coś czuję, że on to wygra, że on zaraz złapie jeszcze tą trójkę graczy i... No i będzie koniec, coś czuję. Ale jest czterdzieści parę sekund, więc może ich jednak nie złapie, słuchajcie. Nawet niecałe czterdzieści.
No. Z tego co widzę na razie, na razie jest dobrze, słuchajcie. Tam widzę, że jakiś gracz chyba biegł, ale chyba się schował, o ile widziałem, albo zniknął, nie wiem. Bo no ciężko powiedzieć, tam ktoś na bank biegł z tego co widziałem, słuchajcie. Ale w ogóle fajnie się grało, uważam, z fanem Verteza w, właśnie w tego, w tego szukanego. Powiem wam, nawet nie wiedziałem, że na Robloxie jest taka gra jak e, Szukany właśnie. Powiem wam, że dopiero się dowiedziałem, jak e, fan Verteza właśnie ze mną nagrał odcinek. Dopiero wtedy się dowiedziałem, słuchajcie, jak nagrałem odcinek z fanem Verteza, że jest taka gra w Robloxie jak Szukany, kurde. No przecież ja wcześniej o istnieniu takiej gry na Robloxie nie wiedziałem, słuchajcie. To było takie iks de, że to szok. Naprawdę. To mnie tak rozwaliło. No powiem wam, że było trochę dziwnie. Naprawdę, no. Trochę komicznie. Nie wiedziałem o, istni- o istnieniu gry, słuchajcie, która była stworzona. No fajnie całkiem uważam. Jestem ciekaw, co teraz wybierze. O, o dobra, super. Czyli wybrał jakiś pokój taki do gier, coś w tym stylu, coś widzę, bo tam jest chyba e, bilard, no bilard to jest. Kurde, fajnie było, gdyby, gdyby słuchajcie, ja bym był dzisiaj szukanym. Gdybym ja właśnie szukał, proszę, żebym ja był, proszę. Labudzia, labudzia, kurde. No nie, czemu? Ej, kurde, to było trochę niefajne. Wiecie co, fajnie było właśnie, gdybym ja został tym, e, gdybym ja właśnie szukał. To było spoko, uważam. Ale dobra, lecimy, lecimy teraz, słuchajcie, teraz trzeba szybko uciekać. Tutaj ten gościu jest, ja, dobra, ja szybko uciekam, słuchajcie. Ja szybko uciekam. E, nie wiem, czy byłem już w tym pokoju, wydaje mi się, że raczej nie. Zaraz zobaczymy, ale wydaje mi się, że właśnie w tym pokoju mnie jeszcze nie było. Nie, nie było mnie w tym pokoju, nawet jak grałem z fanem Verteza, to jeszcze mnie tutaj nawet nie było. Wiecie co, ja mogę sobie na te skrzynki, a nie mogę, Myślę, myślałem, że no nie wskoczę, słuchajcie, ale jednak nie. Dobra, wiecie co, ja tutaj muszę obczaić trochę, bo muszę zobaczyć co i jak. Teraz dopiero się mapa załadowała, więc też jest spoko. To jest latarka. Czy ja do tej... Poczekajcie, bo to jest coins w ogóle, ja chcę tego coinsa przy okazji sobie zdobyć. A poczekajcie, czy ja mogę na przykład się tutaj... Nie, nie ukryję się tutaj, myślę, wiecie co było... O nie, kurde, on zaraz szuka! Ja cię kręcę, ej, ja nawet nie, nie, nie zauważyłem czasu, słuchajcie. O nie, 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 nie. Kurde, muszę szybko uciekać. Ja, słuchajcie, muszę szybko uciekać i nie mam tutaj nigdzie dobrego miejsca do ukrycia z tego co widzę. To jest telewizor w ogóle jakiś. O nie wiem naprawdę, gdzie mam uciekać. O ja cię, przecież ten... On zaraz wyskoczy tutaj na bank. Zaraz pewnie zacznie mnie łapać. Coś szczerze, że zaraz na gościu mnie tutaj złapie. Chociaż na razie nigdzie go nie widzę, o dziwo. W ogóle się też to trochę zlagowało, widzę. Więc jest trochę słabo. Ej, dobra, on mi na bank by tutaj zauważył coś, czy ale tutaj mam jednego końca. A tam w ogóle jest chyba dużo graczy, o ile widzę.
Boże, to... Przez chwilę myślałem, że to tutaj, słuchajcie, to pudełko to jest jakiś gracz. Boże, naprawdę, przez chwilę tak myślałem, słuchajcie. Nie wiem czemu. Na razie nie widzę nikogo. Jest dobrze, słuchajcie, jest do... dobrze. Dobra, to chyba był gracz, to chyba nie był nikt taki ten. Nie, kurde, a nie, nie do... Ej, on mnie chyba nie widział. O ja cię, ej, on mnie chyba nie widział, coś czuję. Mam nadzieję, że mnie nie widział, słuchajcie. Ale on mnie chyba nie widział. Bo już dawno by mnie przecież złapał, kurde, on mnie nie widział. Ej, dobra, ja szybko uciekam, bo jednak jak mnie nie widział, no to warto z tego skorzystać, kurde. I jak najszybciej uciekać. <laughs> Ja cię kręcę. Coś czuję, że teraz mnie na bank widział. Teraz już musiał mnie widzieć. To jest raczej pewka. O nie, kurde, ja muszę szybko uciekać. Co z tego, że tam końca nie, zna- nie zdobyłem tamtego. Ale wiecie co, ja muszę uciekać. O nie, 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 kurde. Kamerka, kamerka. No ja cię. Wiecie co, ja mogę w to uciec szybko. Tylko mam nadzieję, że zdążę. Kurde. Tutaj go nie widzę, więc jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze. Tutaj nie przycisnę się, okej, spoko. Przynajmniej dobrze wiedzieć, że to się nie przycisnę. Dobra, a w ogóle gdzie są inni gracze? Bo jeszcze jest ośmiu graczy, a ja nikogo nie widzę praktycznie tutaj z innych graczy. I to jest trochę dziwne, powiem wam, że nie widzę innych graczy. Ale tutaj ewidentnie go nie ma. Coś czuję, że chyba mnie raczej nie gonił. Z tego teraz mogę zauważyć, słuchajcie, że raczej mnie chyba nie gonił. Ale tam jest jakaś podkładka, słuchajcie, zastanawiam się, czy tam nie pójść i... I nie pójść tam i nie wskoczyć do tej podkładki. Tego tam kartonu, słuchajcie, bo tam jest jakiś karton w ogóle. To jest jakiś gracz. Ej, czy to jest gracz, czy... O nie, to jest chyba... Nie, no kurde, to jest na bank, no! Serio? Jaki ze mnie kretyn, na bank mnie widział z góry, słuchajcie, coś czuję. Jestem takim kretynem, że to szok. Na bank ten gościu widział mnie z góry i dlatego mnie złapał, słuchajcie. Ale ja w to normalnie nie wierzę. Udało mu się mnie złapać. To już w sumie druga runda. Kurde, ja naprawdę mam nadzieję, słuchajcie, że zostanę wylosowany chociaż w trzeciej rundzie. Bo to było spoko, gdyby mi się udało właśnie e, być tym szukanym i gdybym mógł właśnie szukać inne osoby, to było naprawdę gites, uważam. Dobra, sobie tutaj popatrzę trochę na kamerkę. Boże, jaki uśmieszek, kurde. Trochę iks de. Ale nie, w sumie nie, całkiem spoko, dobra. Zobaczmy innych może graczy, gdzie są. Tutaj, tutaj się ktoś w ogóle ukrywa, słuchajcie, na bilardzie, z tego co widzę. Więc spoko. Teraz tutaj widzę, że biegnie sobie. A tutaj ktoś włazi po tym, w tych tutaj takich... Nie wiem, jak to nazwać. Poczekajcie, bo tutaj musiałbym zobaczyć, co to jest. A jest przy bilardzie, dobra, to tam jest też inny gracz w ogóle, słuchajcie. A nie, dobra, on już bardziej uciekł, dobra, spoko. A zobaczmy jeszcze innych graczy. To jest jakiś, jakaś inna jeszcze, jakiś inny gracz. Kurde, ej, poczekajcie, czy... Czy to jest sufit?
Jak tam można się dostać, bo jestem ciekaw, naprawdę, na ten sufit, słuchajcie. Tutaj są jakieś podkładki, ale wątpię, że przez te podkładki można się dostać na sufit. Ej, słuchajcie, naprawdę, jak można się dostać na sufit, ja się zastanawiam. Czekajcie, czy tutaj na przykład tego gracza nikt nie goni? Znaczy, nie widzę w sumie raczej. O, dobra, oni się już tutaj widzę spotkali, dwójka. Jeszcze pięć sekund, słuchajcie, zostało. cztery, trzy, dwa, jeden. No i koniec rozgrywki, słuchajcie. Mam nadzieję, że tym razem mnie wylosuje naprawdę, bo to jest takie losowanko, słuchajcie. No takie losowanko, że e, ile graczy gra, tego losuje. Ja jestem ciekaw, mam nadzieję naprawdę, że ja tym razem będę szukał innych, bo to było naprawdę spoko. Jak na przykład grałem z fanem, z fanem Verteza, słuchajcie, to dwa razy pod rząd mu się zdarzyło, dwa albo trzy, już nie pamiętam, że to on kurde szukał. On kurde szukał wszystkich graczy. Ja normalnie go, słuchajcie, błagałem, żeby e, mnie nie ten, e, mnie nie... Właśnie mnie nie szukał, tylko że, e, mówiłem mu, że ja tam mu podpowiem, e, znaczy mówiliśmy takie coś, że ja mu podpowiem, gdzie są inni gracze i no, no i próbowałem mu podpowiedzieć w ogóle, ale kurde no, ej no serio? Jakiś Mati zero dziewięć zero cztery, czemu? Ja się pytam naprawdę, czemu? Ja chciałem być choć raz tym szukanym, naprawdę, Ten, tą osobą, która szuka. Ej, what? Ej, co to jest? Ej, ja nawet nie widziałem, gdzie my w ogóle wyszliśmy, słuchajcie. O nie. Dobra, wiecie co, bo tutaj widzę jakiś... Co to jest? Ej, ja naprawdę się pytam, co to jest. Dobra, ja może pójdę tutaj, słuchajcie. Na ten domek, nie wiem, zobaczymy, jak mi tam pójdzie na domku. Poczekajcie, co to jest? Ja jestem na jakimś podwórku? Nie wiem, naprawdę. Co to jest, słuchajcie? Coż to jest? A ciekawe, czy tam można w ogóle podskoczyć, słuchajcie, ale dobra. Wiecie co? Coś czuję, że ten I T to raczej będzie tutaj łatwo, łatwo miał dostęp, słuchajcie. O nie, widać mnie, widać mnie, widać mnie. Jednak nie. Tutaj mnie trochę za bardzo widać, słuchajcie, jak się za bardzo zbliżę. A ja chcę po prostu e, widzieć, czy ten właśnie szukający nie wychodzi zaraz. Znaczy on i tak ma jeszcze dziewięć sekund na całe szczęście, słuchajcie. No jeszcze pięć sekund i zaraz będzie tutaj rozpoczynał szukanie, słuchajcie. Mam nadzieję, że naprawdę nie znajdzie nikogo. Coś czuję, że oni raczej tam wskoczyli. Na ten dach, nie wiem. Dobra, wychodzi. I schodzi na dół. Na dół zeszedł, słuchajcie. O dziwo chyba nawet nie zauważył nikogo. Ja tutaj bardziej wejdę w ten e, głąb taki tutaj. Tutaj bardziej się schowam, słuchajcie, żeby tak za bardzo mnie nie było widać. I będę sobie przy okazji przeglądał, gdzie on tam biegnie, słuchajcie. Bo stąd bardzo łatwo go widzę. Taki tam jakby taka biała kropeczka, więc to jest też spoko. O tyle, że łatwo go widać. I mam nadzieję, że tym razem mnie ten, te, ta osoba nie znajdzie, słuchajcie. Ten gracz mnie nie znajdzie, mam o tyle nadzieję. Zobaczymy, słuchajcie.
Boże, ej, jaki lag teraz normalnie się zrobił. Ale dobra, widzę, gdzie on jest. Widzę, o nie. A dobra, on jest tam u góry, słuchajcie. On jest tam u góry, ewidentnie chce doskoczyć gdzieś. Tylko gdzie on chce doskoczyć, słuchajcie, jak on raczej tutaj nie doskoczy, coś czuję. Raczej nie. Nie uda mu się, słuchajcie, tutaj aż doskoczyć. Dobra, teraz zeszedł tam na dół, słuchajcie, biegnie i co on dalej zrobi? Jestem ciekaw. On wbiega do tego jakiegoś, do tych doniczek, słuchajcie. Wbiegł tam gdzieś. I gdzie jest teraz, to ja nie wiem, powiem wam. Bo teraz go chwilowo nie widzę, wy też na bank go nie widzicie. Poczekajcie, tutaj ktoś chyba skakał, czy mi się wydawało. O ja się, ej, tam ktoś w ogóle skakał, słuchajcie. Słuchajcie, i to jest trochę jednak creepy. Bo mam déjà vu, że zaraz tutaj dojdzie ten szukający i mam nadzieję, że to nie będzie prawda. Gdzie ja jestem? What? Co to ma być, słuchajcie? Ej, ja nas... On chyba nie jest szukającym, spoko. Ale fajna typiarka normalnie. Ej, to tak fajnie tepie, słuchajcie. Tylko minus będzie taki, że jeśli szukający to odnajdzie, to... A nie, dobra, widzę tego szukającego. Słuchajcie, widzę go. I on biegnie gdzieś tam. O nie, nie, nie. On tutaj jest, tutaj ewidentnie, słuchajcie. On zaraz tu doskoczy. Chyba, nie wiem, poczekajcie, żeby mi się tutaj... O nie, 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 o kurde, muszę szybko się tepnąć. Muszę szybko, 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 nie widzę nigdzie szukającego. Więc jest ten plus, słuchajcie, jest ten plus. Jest ten plus, dobra, jestem w jakimś, w jakichś liściach, słuchajcie, w ogóle. Teraz się znalazłem, ale kurde, dobrze, że uciekłem, tylko mam dziwne déjà vu, że on zaraz ze mną będzie biegł, ten szukający. I jest o tyle źle, że akurat kiedy on mnie szukał, to widział, że można się tam tepać. To było ewidentnie widoczne, więc jest taki minus, słuchajcie. Że łatwo będzie mu się tepnąć, słuchajcie, ale widzę, że jeszcze jest pięciu graczy. Więc dobrze, na razie. Na razie jest dobrze, naprawdę, słuchajcie, o dziwo. Myślałem, że od razu odpadnę, nie wiem czemu. Ale na razie jest dobrze, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, że może zostanę nawet tym ostatnim graczem, albo może ta piątka przeżyje, fajnie było też, powiem wam. Ej, on mnie na razie nie goni, z tego co widzę, przynajmniej tak widzę, mam nadzieję, że moje przypuszczenia są prawdziwe. Ale tam, nie, tam chyba ktoś jest, słuchajcie. Dobra, tam chyba ktoś jest. Jeszcze jest czterdzieści parę sekund. Więc muszę do tego czasu chociaż dobić, żeby, e, żeby było zero i wtedy przynajmniej będzie wygrana. Znaczy wygrana o tyle, że mnie nie znajdzie, słuchajcie, i to będzie gites. Wystarczy mi tylko tyle, że mnie nie znajdzie, szczerze wam powiem. Ale on zaraz tutaj na bank dobiegnie, tylko nie wiem, z której strony on zacznie biec.
O nie, tam jest on. Dobra, on tam jest. On tam jest, słuchajcie. Mam nadzieję, że mnie nie widział. Nie, możliwe, że mnie nie widział właśnie, słuchajcie. Zaraz to zobaczymy sobie. A nie, nie widział mnie chyba, no. Rzeczywiście, słuchajcie. Chyba mnie nie widział, ale nie wiem, czy on wie, że ma jeszcze dziesięć sekund. Znaczy, na bank widzi pewnie czas, coś czuje, ale... No nie, on nie zdąży złapać pięciu graczy w takim krótkim czasie, słuchajcie. Dobra, to ja mogę wyjść z kryjówki. No. I właśnie koniec, słuchajcie. Udało się wygrać i to jest naprawdę spoko, uważam. Naprawdę genialny chowany, powiem wam tak. Naprawdę genialny. Jestem ciekaw, co teraz wybierze. To będzie bodajże chyba teraz czwarta albo piąta runda. I myślę, że po tej czwartej, piątej rundzie będziemy już powoli kończyć, słuchajcie. No. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, to miło, bo jeśli byście zosta- zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem, to naprawdę motywuje. I pamiętajcie, jak kto nie subskrybuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach serii Robloxa, Brawl Stars, Mobile Legends Bang Bang, Minecrafta Hero i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Ale wiecie co, szkoda, że naprawdę w żadnym z tych, w żadnej z tej turze nie byłem tym szukającym. Naprawdę to jest smutne. Może jeśli zostawicie pod tym odcinkiem wystarczającą ilość łapeczek w górę, to powiedzmy, że może się pojawi kolejny odcinek właśnie z, te, z tego tutaj szukającego. Jeśli zostawicie tak powiedzmy pięć siedem łapeczek w górę. Myślę, że to nie będzie raczej żaden problem, coś czuję. Chociaż nie wiem, to wszystko zależy od was, słucha-, od was, słuchajcie. I oczywiście w opisie będzie też link do filmu, który nagrałem z panem Verteza właśnie z tego szukanego. A jeśli się uda, słuchajcie, to w poniedziałek, nie, nie w poniedziałek, co ja gadam. W niedzielę, jeśli tam pytałem się pana Verteza, czy byśmy w niedzielę właśnie nagrali odcinek. Jeśli się uda, to właśnie w niedzielę nagramy odcinek. Jeśli fan Verteza się zgodzi, to zapytam się go jeszcze, żeby na przykład wrzucił ten odcinek w niedzielę albo w poniedziałek, jeśli się oczywiście zgodzi. A jeśli to oglądasz, fan Verteza, to możesz odpisać w komentarzu. No. I w opisie znajdziecie też link do serwera na Discordzie, gdzie polecam zaakceptować zaproszenie i dołączyć do serwera, bo naprawdę warto. Wtedy też właśnie wiecie, kiedy wychodzą najnowsze odcinki i tam jesteście na bieżąco i tam są też odcinki e, wrzucone z fanem Verteza, więc możecie sobie też tam zajrzeć. I polecam naprawdę followować mnie na Instagramie i na TikToku, gdzie link znajdziecie w opisie. Linki znajdziecie w opisach, no. Bo naprawdę warto, słuchajcie. Pamiętajcie o ważnym info, czyli składzie dni i godzin, jak się pojawiają odcinki. Poniedziałek, wtorek dziewiętnasta dwadzieścia trzydzieści, środa, czwartek, piątek dwudziesta dwadzieścia trzydzieści, sobota piętnasta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści, niedziela jedenasta piętnasta trzydzieści. Na razie jest dobrze, słuchajcie, jest trzynaście na trzynaście graczy, więc nie jest tak źle.
I nie widzę nigdzie e, szukającego, więc też jest dobrze, na razie jest dobrze. Jak go nie widzę, to jest dobrze, słuchajcie. To jest naprawdę dobrze. To jest dobrze na razie, ale muszę zobaczyć, czy tutaj się coś odwala. Nie, tutaj nic się nie dzieje, słuchajcie, tutaj nic się nie, na razie nie dzieje. Nikt po górze raczej nie skacze z tego, co widzę. Chociaż są lekkie lagi, słuchajcie. To ostre totalnie lagi. Ej, tam ktoś skakał, dobra. Tam ktoś jest. O, widzę tego szukającego, dobra. On tam gdzieś pobiegł, słuchajcie, w ogóle. On biegnie do drugiej... Nie, on się wraca. Właściwie nie wiem, ciężko stwierdzić. Nie, on się wraca, czy co teraz on robi? Ej, bo jeśli on się wraca, to trochę słabo, powiem wam. Nie, poczekajcie, on się... Nie, on się chyba nie wraca. On chyba poszedł szukać tamtego gracza, coś mi się wydaje, chociaż nie wiem, ciężko stwierdzić. Dobra, ja się tutaj ukryję, może nóż widelec nie znajdzie mnie, słuchajcie. Mam taką nadzieję, słuchajcie, że mnie tutaj nie znajdzie. Chociaż coś czuję, że raczej tutaj zaraz wskoczy. A ja tego raczej nie sprawdzę w sumie, czy on teraz mnie szuka. Nie, nie sprawdzę tego, szkoda. Dobra, wiecie co, ja myślę, że raczej sobie z tego wyjdę. Kurde, i bez sensu się teraz trochę ujawniłem, ale dobra. Jest o tyle dobrze, słuchajcie, że nigdzie nie widać tego szukającego. I to jest naprawdę plus. Mam nadzieję, że zaraz naprawdę on mnie tutaj nie złapie. Tego nigdzie nie widzę, więc jest też dobrze, jest dobrze naprawdę. Jest, ej, jest jedenastu w ogóle tych em, graczy, czyli że dwóch już musiał na bank znaleźć. Teraz dopiero to zauważyłem, słuchajcie, ale jeszcze jest minuta z kawałkiem. Mam nadzieję, że on mnie tutaj nie znajdzie. O nie! Kurde, tu jest ten szukający. O nie, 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 nie. Nie, nie. O ja cię, o, o nie. O nie, kolejny gracz znaleziony, kurde. Na bank mnie tutaj widział. No przecież, że mnie widział, kurde, ludzie, czemu ja jeszcze nie uciekam? Boże, nie, kurde. To jest czterdzieści parę sekund. Muszę szybko uciekać, naprawdę. Ale lag teraz się zrobił, słuchajcie. O nie, on mnie zaraz złapie, słuchajcie. On mnie zaraz złapie, przecież. Na bank. Dobra, wiecie co? Tutaj jest jakieś zejście, to myślę, że mogę sobie ten zejść.
Dobra. Nie! Kurde, no i złapał mnie! Ja cię kręcę, jak mnie zaskoczył. Ej, dobra, słuchajcie, myślę, że możemy już powoli kończyć ten odcinek. E, bo w sumie już i tak jest praktycznie koniec rozgrywki za dziesięć sekund. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, to tak jak wiecie, możecie zostawić łapeczkę w górę. E, mam nadzieję, że wam się właśnie spodobał. E, życzę wam udanego dzionka. Siemano, widzimy się w kolejnym odcinku, udanego weekendu. Życzę wam udanego dzionka, udanego weekendu. Siemano, widzimy się w kolejnym odcinku. No i do zobaczenia i cześć, siemano, no to pa. To już wtedy też kończę, słuchajcie, gierkę. No i kończymy oczywiście tradycyjnie odcinek. No i spoko, mam nadzieję, że wczorajszy odcinek e, wam się spodobał. Jeśli e, nie oglądaliście, to polecam zajrzeć w playlistę Mobile Legends Bang Bang albo w kartę. No to ja już kończę, nie przedłużając. E, Na razie, e, trzymajcie się i cześć. Życzę wam jeszcze raz udanego dzionka i udanego weekendu. Dobra, to pa.